Witajcie, drogie piksele. To jest film, którego wolałbym nie nagrywać, a ci, którzy wrócili w 10. sezonie do gry, pewnie woleliby nie oglądać. Niestety mam dla was naprawdę smutną wiadomość. Jak to określa wielu twórców od wczoraj, to koniec. Zaledwie 2 tygodnie po premierze rozszerzenia Nighthaven i sezonu 10 Amazon podjął decyzję. New World przestaje otrzymywać nową zawartość. Mimo że gra w ostatnich miesiącach zyskiwała na popularności, średnia liczba graczy na Steam wskoczyła w piku na poziom 50 tysięcy grających oraz wiele osób czekało w tym czasie w kolejkach na serwery, to New World został wysadzony w powietrze w spektakularny sposób. A co dokładnie się stało? Nighthaven oraz sezon 10 posłużą jako ostatnie duże wydanie treści do gry. New World przechodzi w tak zwany maintenance mode. Co to oznacza dla nas, graczy? Serwery zostają, a przynajmniej na razie. Amazon zamierza utrzymywać serwery w działaniu co najmniej do końca 2026 roku, ale niestety pojawia się pewien okres wypowiedzenia, można powiedzieć. Mianowicie Amazon obiecał, że w przypadku podjęcia decyzji o wyłączeniu serwerów, gracze zostaną poinformowani o tym z minimum 6-miesięcznym wyprzedzeniem. Tak więc co pozostaje na ten moment? Będą kontynuowane poprawki błędów, przynajmniej teoretycznie, i utrzymana płynność w działaniu gry. Będą też world bossy i bonusowe tygodnie, ale znikają za to niestety coroczne wydarzenia świąteczne, takie jak Winter Convergence czy Turkey Terror, czyli rzeczy, które regularnie gościły w naszym kalendarzu New Worldowskim. Niestety pomimo planowanego zamknięcia serwerów w przyszłości, Amazon nadal pozwala na zakup gry i waluty w sklepie gry, co jest generalnie mega dziwne i wydaje się, no niestety, ale jednak skokiem na kasę. Jednocześnie nie oferuje Amazon zwrotów za zakupy waluty, czyli Marks of Fortune. Jeżeli ktoś kupił grę tuż przed ogłoszeniem tego newsa, musi skontaktować się z obsługą swojej platformy, jeśli chce się ubiegać o zwrot. Czy nie jest to trochę oszukiwanie graczy? No generalnie jest, ale ta notatka, którą dostaliśmy, myślę, że nie pochodzi od samego studia, które tworzyło grę, a od Amazonu konkretnie. A dlaczego tak myślę i dlaczego w ogóle to wszystko się dzieje? Powód nie leży w tym, że New World był złą grą, ale w masowych zwolnieniach w Amazonie. Firma zwolniła ponad 30 tysięcy pracowników korporacyjnych, chociaż ta informacja już zostaje zweryfikowana delikatnie i niektóre artykuły mówią jednak o 14 tysiącach pracowników. Jest to element szerszej strategii mającej na celu osiągnięcie rekordowych zysków, jak informuje Amazon. Amazon planuje zastępować ludzi sztuczną inteligencją, twierdząc, że dzięki temu będą mogli szybciej wprowadzać innowacje.
Amazon Games Studios również drastycznie odczuło te cięcia. Firma podjęła trudną decyzję o wstrzymaniu znacznej części prac nad grami AAA, tym głównie w sektorze MMO. Główny zespół odpowiedzialny za New Worlda, czyli studio AGS w Irvine, został całkowicie zlikwidowany. Potwierdzenia tego pojawiały się w postach zwolnionych pracowników na LinkedIn, ale usunięta została również strona Amazon Games Studios właśnie na platformie LinkedIn. Wraz z New World ofiarą tych cięć padł również planowany tytuł MMO Lord of the Rings. Oczywiście mowa tutaj o Władcy Pierścieni, na który pewnie wielu z Was, tak i ja, czekało. Mimo że serwery New World będą działać do końca 2026 roku, a gracze PlayStation Plus nadal mogą pobierać New World Aeternum, jest to gorzka pigułka. Ta gra, która w końcu była na dobrej drodze i która miała tak wyjątkowy system walki, została poświęcona na ołtarzu optymalizacji kosztów i zastępowania ludzkich pracowników przez AI. Czy istnieje inny scenariusz, który może się tutaj wydarzyć? Może Amazon sprzeda New World, a nowe studio nie tylko utrzyma, ale i uratuje grę. Ale bądźmy szczerzy, dopóki nie dostaniemy o tym żadnych newsów, to nie ma się na co nastawiać. Pozostaje podziękować deweloperom New Worlda, zrobiliście coś wyjątkowego. New World nie był idealny, ale wiele graczy odnalazło tam swój kawałek gamingowego świata. Pozostawię również tutaj dwa słowa zarówno dla graczy, jak i twórców treści do gry New World. Dla wielu może się wydawać, że to nie jest koniec świata i że są gorsze rzeczy. Oczywiście, że tak jest, ale nie zmienia to faktu, że współczuję zarówno twórcom treści, którzy skupili swoje kanały, jak i community wokół New Worlda i przez lata tworzyli pomocne innym materiały, jak i również graczom, dla których akurat New World stał się ich specyficznym comfort zone, miejscem, gdzie mogli się udać, żeby oderwać się momentami od różnorakich problemów w świecie niewirtualnym. Należę do grupy osób, która wiele lat temu odnalazła takie miejsce w World of Warcraft, ale mimo to z chęcią odwiedzałem Aeternum od czasu do czasu i wiem, że posiadanie właśnie takiej bezpiecznej przystani dla wielu jest bardzo ważne, więc tym bardziej przykro mi, że spotyka to waszą ukochaną grę. W związku z tym, co mówiłem na ostatnich streamach z New Worlda, to muszę również tutaj jedną rzecz dodać i wyjaśnić. Mianowicie wspominałem o tym, że na kanał niedługo trafią zaktualizowane o 10. poziom i o rozgrywkę w Nighthaven różnego rodzaju poradniki, tutoriale i inne materiały, chociażby z pozyskiwania artefaktów w grze, ulepszania ich, housingu, jak i podstaw gry. Ale nie ma co ukrywać, że na ten moment byłoby to zupełnie bez sensu, biorąc pod uwagę newsa, którego właśnie sobie omówiliśmy. Od wczoraj wieczora rozmawiamy sobie o tym na Discordzie, gdzie powoli zbieramy kanałowe community od jakiegoś czasu, więc zachęcam Was, żebyście również wpadli, jeżeli macie po prostu chęć pogadać. Dajcie znać w komentarzach, czy wraz z ostatnim sezonem Wy również pełni nadziei wróciliście do Aeternum i jakie macie przemyślenia odnośnie tego, co się stało. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia od czasu do czasu w grze Zanim serwery zgasną, a my wszyscy przerzucimy się na proste mobilne gierki robione przez AI.